Wszystkich uczestników biegu, bo proszę sobie wyobrazić, że na tym małym placyku, w tych kameralnych warunkach, w dwa tysiące piątym roku w ponad dwudziestu biegach wystartowało, uwaga, około siedmiuset osób. To był rekord, który nie został jeszcze pobity. No dzisiaj myślę, że z młodzieżą to też będzie, chociaż tutaj mamy oczywiście możliwość pobicia tego rekordu, ponieważ będzie rekordowy, rekordowa ilość biegaczy w biegu górnym. No to być może się gdzieś tam zbliżymy do tego. A wówczas, co ciekawe, bieg wygrał olimpijczyk Aten, mistrz Polski na trzy kilometry z przeszkodami i na dziesięć kilometrów Jan Zakrzewski. To był dwa tysiące piąty rok. Ale od tego czasu, w tym czasie już oczywiście pojawiali się biegacze również z naszej wschodniej granicy i to oni tutaj zaczęli dominować. Czasami tylko krzyżowali im szyki biegacze z Polski, a raz uczynił to Laszlo Toth, biegacz węgierski, który też się wpisał na listę zwycięzców. W dwa tysiące ósmym wygrał kolejny olimpijczyk, który biegał na olimpiadzie w maratonie. Mowa o Waldemarze Glince, to również on jest wśród zwycięzców tego biegu. Jeśli chodzi o biegaczki, to proszę Państwa, tu mamy taką jedną naszą zawodniczkę, która naprawdę dla tych biegów zrobiła bardzo, bardzo wiele. To mowa o Karolinie Rakieć, obecnie Karolinie Górnej. Tutaj,
Komu? Robię, robię, robię. Tak.
Proszę Państwa, i mamy finisz dziewcząt. Fajnie, fajnie, fajnie finiszowały. Ostatni finisz. Ostatni taki finisz. Prosimy o opuszczenie trasy.